Ahoj moi drodzy, wy, którzy macie nadzieję i nie porzuciliście jej, mimo że od ostatnich filmów znowu minęło stanowczo zbyt wiele czasu. Niestety u mnie tak czasami bywa, ale mam nadzieję, że kiedy się już jakiś materiał pojawia, to wynagradza Wam to oczekiwanie. Dzisiaj mam trzy rzeczy, myślę, że trzy bardzo różnorodne i każda z nich w jakiś sposób zahacza o filmy. Przynajmniej mam takie wrażenie, przynajmniej tak mi się wydaje i gorąco liczę, że, że te produkcje, że te książki bądź komiksy w jakiś sposób do Was trafią, albo przemówią, albo sprawią, że, że będziecie tym zainteresowani i pojawi się chęć, żeby się z nimi zapoznać. Nie przedłużając, chciałbym zacząć od komiksu. Od komiksu Jacka Świdzińskiego Festiwal, który możecie kojarzyć jako ten komiks, który jako pierwszy przełamał swego rodzaju monopol literatury na książki, jakkolwiek to zabrzmi, bo właśnie w kategorii z literaturą związaną festiwal zdobył paszport polityki. No i muszę Wam powiedzieć, że to kurczę jest szalenie ciekawa rzecz. Ja już od dawna gdzieś się czaiłem na ten komiks, w zasadzie myślałem o nim zaraz po premierze, natomiast uczestnicą, uczestnicząc, przepraszam, w festiwalu Fabuły w Poznaniu, Jacek Świdziński był jednym z gości pewnego panelu, więc pomyślałem sobie, że to jest kapitalny motywator taki osobisty, żeby sobie po to dzieło sięgnąć. I pokażę Wam, <laughs> że miałem nosa chociażby do absolutnie przepięknej dedykacji i, i, i rysunku. Jacek szalenie sympatycznym człowiekiem jest, ale tu nie o to chodzi, dzieło musi się obronić samo. I muszę Wam powiedzieć, że festiwal jest takim komiksem, który pozostawia po sobie takie wrażenie, że, że tu jeszcze jest w czym kopać. To nie jest coś takiego, że raz przeczytamy i to jest absolutnie koniec. Nie, ja osobiście miałem takie wrażenie, że, że tam jest jeszcze dużo dobra. Że tutaj jeszcze wiele można sobie sprawdzić, poznać, dowiedzieć się i, i na pewno będę wracał. Jeżeli chodzi o kreskę, no tak sobie spójrzcie, ona jest dość charakterystyczna, ma coś z takich troszeczkę, może nie, może nie sticków, ale nie tylko. Ogólnie jest tutaj dużo takiego, takiej zabawy formą, yy, takiej abstrakcji. Yy, jeżeli chodzi o samą fabułę, to ja tylko Wam powiem, że fabuła dotyczy, i tutaj przeczytam, Światowego Festiwalu Młodzieży i Studentów odbywającego się w Warszawie od trzydziestego pierwszego lipca do czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Do stolicy przyjechało około sto pięćdziesiąt tysięcy delegatów z Polski i dwadzieścia pięć tysięcy obcokrajowców ze stu czternastu państw. To jest inspiracja dla Jacka Świdzińskiego, który korzystał z przeróżnych materiałów, tworzył duży, duży research, żeby tutaj oddać pewne kwestie. Są i historie takie bardziej, jakby to powiedzieć, medialne, ale jest bardzo dużo osobistych. Strasznie mi się podoba fakt z jednej strony takiej komunistycznej otoczki, bo ten klimat komuny jest przeszywający. Jest tam bardzo dużo takich kwestii związanych ze światopoglądem, jest to zderzenie tej rodzimej kultury i tej kultury zagranicznej i, i mam wrażenie, że to jest egzotyka i z jednej, i z drugiej strony, i gdzieś ta egzotyka bardzo mocno się z sobą, się z sobą łączy. Nie jest to komiks dla tych, którzy nie lubią swego rodzaju właśnie absurdu, jakiegoś groteski, jakiejś satyry, bo, bo te elementy tutaj są i to nie jest tak, że, mm, że Świdziński tą komunę w jakiś sposób, nie wiem, wyśmiewa. Owszem, zdarzają się fragmenty, kiedy, kiedy gdzieś ten humor nam wypływa i komizm, natomiast wydaje mi się, że przede wszystkim to jest oddanie tego klimatu. Klimatu, który jest troszeczkę jak z innego świata, innej rzeczywistości, wręcz alternatywnej, w której ten, ten festiwal się dzieje i nagle do tej bańki zamkniętej wchodzi jakiś dziwny koloryt i mamy z jednej strony to takie komunistyczne tworzenie na, na łapu capu, żeby jakoś to zadziałało, nie działa, próbujemy to naprawić, kombinujemy i tak dalej, i tak dalej. Mamy jakieś spojrzenie zwykłych ludzi też na kwestie narodowości i pochodzenia i etniczności. Mamy takie zwykłe historie codzienne, takich dziewczyn, które gdzieś tam szukają na przykład obcokrajowców, bo są ich bardzo e, ciekawi. E, mamy też osoby, które gdzieś tam chcą się wzbogacić na tym wszystkim i szukają jakiegoś rynku, rynku zbytu. To jest dużo historii, one się czasem przenikają, czasami nie. Mamy też historie takich czołowych działaczek, można powiedzieć, robotniczek, które tutaj odgrywają dużą rolę. Widać, że to jest wydarzenie, no właśnie jak nie z tego świata. I jest w tym coś szalenie atrakcyjnego i egzotycznego, jak powiedziałem, ale przez egzotykę nie rozumiem umniejszania, ale bardziej chodzi mi o barwność, o niejednoznaczność tego, tego wszystkiego. I, i ten komiksik się absolutnie pożera. Bardzo dobrze mi się to czytało, bardzo dobrze mi się to oglądało. Jest to kreska, jak już mówiłem, dość, dość charakterystyczna. Natomiast wydaje mi się, że, że, że ta kresencja bardzo ładnie nam tutaj pasuje do, do tego, cóż, cóż Jacek Świdziński miał nam do, do zaoferowania. Wiem, że nie dla każdego ona będzie taka fajna, ale mi się wydała naprawdę, naprawdę świetna. Też kwestia języka jest tutaj niezwykle ciekawa. Różnego rodzaju nieporozumienia, próba nawiązania kontaktu, czy w jakiś sposób mimiką. Jak mimika nie bardzo działa, to takim połączeniem różnych języków. No i muszę Wam powiedzieć, że, że bardzo dobrze się bawiłem przy tym komiksie, że on jest kapitalnie, on kapitalnie oddaje ducha epoki, a przy tym też tego wydarzenia, które jest absolutnie niezwykłe w tej rzeczywistości i, i to przemieszanie tego wszystkiego tworzy wyśmienity melanż emocji i wrażeń, i absurdów, i też mniejszych czy większych dramatów, które gdzieś się tutaj pojawiają, przemykają, niby to jest drobnica, bo to też jest trochę o, o Warszawie, Warszawie, która po wojnie wszyscy wiemy jak wyglądała i która mimo wielu zmian i tak jest cały czas, można powiedzieć, w takiej odbudowie. Z jednej strony takiej stricte fizycznej, bo są miejsca, w których te zniszczenia wciąż widać, ale też takiej odbudowie mentalnej, otwarcia się na nowe, na inną rzeczywistość, wyjścia z pewnego rodzaju no, bańki komunistycznej, której tu absolutnie mm, nie można wyłączyć, nie można z niej uciec. Także z mojej strony ja Wam festiwal bardzo polecam, jeżeli chodzi o takie kwestie związane z oddaniem ducha epoki, z niesamowitością tej sytuacji, z takim absurdem, humorem czasami czarnym, ale też takim podejściem, wydaje mi się, bezkompromisowym, trochę odkrywającym różne rzeczy w człowieku, te mniej i bardziej chwalebne, to myślę, że to tomiszcze jak najbardziej jest czymś, co chcecie mieć w swojej kolekcji. Jest tu, jest tu szarość, jest tu barwność, są tu takie nasze hmm, rzeczy, które gdzieś trzymamy w głowie, nie mówimy ich na głos, ale są też takie objawy, jakby to powiedzieć, takiego działania wspaniałomyślnego, jakkolwiek to brzmi. Wiem, że tutaj dużo wam tropów podrzuciłem, ale wierzcie mi, wydaje mi się, że, że ja tylko skubnąłem sobie na razie festiwalu i będę na pewno do, tej, do tego komiksu wracał. Nie dziwi mnie paszport polityki. Bardzo się cieszę, że widzimy w komiksie literaturę, bo komiks gdzieś przez długi czas pokutował nad tym, że jest jakąś inną formą przedstawiania opowieści. No i mam wrażenie, że przez to gdzieś, gdzieś umykały nam pewne naprawdę fantastyczne historie i, i cieszę się, że, że takie przełamanie jest, więc festiwal ja Wam serdecznie polecam. Bardzo dobry komiks, wielokrotnego użytku, przynajmniej ja takie mam wrażenie. No dobrze, komiksik jest za nami. Teraz przejdziemy do z jednej strony filmu, z drugiej strony książki, ponieważ mam dla Was tutaj książkę Quentina Tarantino, Spekulacje o kinie. Ja na początku, szczerze mówiąc, myślałem, że to będą ogólnie przeróżne okresy w historii kina, natomiast potem jak tak sobie doczy-, dotycza-, doczytałem, przepraszam, jak sobie doczytałem, to okazało się, że to jednak jest, to są lata siedemdziesiąte przede wszystkim. Są nawiązania oczywiście do innych produkcji, chociażby do, do Psychozy, natomiast Quentin Tarantino tutaj skupia się na kinie lat siedemdziesiątych, można powiedzieć swego rodzaju kinie dla niego formacyjnym, bardzo ważnym, takim, z którego on korzystał, które mocno na niego, na niego wpłynęło, które stworzyło dla niego pewnego rodzaju rzeczywistość, do której on się potem odnosił, która go też w jakiś sposób inspirowała. No i powiem tak, z jednej strony to jest książka, którą się fantastycznie czyta, z drugiej ja nie wiem, czy mogę ją polecić wszystkim, bo wydaje mi się jednak, że to jest książka głównie do osób naprawdę filmem zainteresowanych. Bo ja wam powiem szczerze, ja coś tam o filmie wiem. Tak mi się przynajmniej wydaje. To nie jest może profesjonalna wiedza, ale wiedza hobbystyczna z dużym zacięciem. A mimo to ja bardzo wielu filmów w ogóle nie znałem. I na to trzeba być gotowym, że Tarantino spoiluje dość ostro. Tylko że to jest, myślę, ryzyko, któremu warto się w jakimś aspekcie poddać, jak najbardziej. I myślę, że to jest taka, taka książka, której zdecydowanie warto pod tym względem dać, dać szansę, jeżeli rzeczywiście siedzicie w kinie, bo jeżeli nie, to będziecie tak czytać z wrażeniem, kurde, no nie, nie bardzo wiem, na co się złapać. Natomiast dla, dla fanów kina, dla fanów kinematografii, dla osób żywo tym zainteresowanych, to jest bardziej pozycja zachęcająca do odkryć, pokazująca postaci, których nie znamy albo które tylko kojarzymy, filmy, które gdzieś tam w polskiej rzeczywistości, wydaje mi się, nie, nie, nie odniosły jakiegoś większego albo sukcesu, albo nie były gdzieś szeroko komentowane. Jasne, są tutaj wyjątki, jest na przykład Bullitt, jest Ucieczka z Alcatraz, jest, jest Taksówkarz. Natomiast jest dużo tu też takich rzeczy, jak chociażby, nie wiem, Kulisty Piorun absolutnie nie kojarzę, nie kojarzę Luna Parku, Daisy Miller też raczej tak nie, nie, nie orbituje w mojej głowie, albo Porachunki. Być może dlatego, że to nie moje czasy, może rzeczywiście w tamtej chwili te, to, to kino gdzieś tam robiło furorę w Polsce, ale tak czy siak obecnie to, to, to raczej nie jest kino, o którym się pamięta. Mam tutaj taki miks właśnie tych bardziej znanych rzeczy, których ma się łatwy punkt zaczepienia, bo chociażby jest też Brudny Harry, ale, ale mamy też drugą połowę, która jest właśnie takim katalogiem do, do odkryć, do szukania, do, do sprawdzania pewnych rzeczy. Także wydaje mi się, że, że tutaj tak, ta, ta kinofilska nutka musi być, żeby sobie z Tarantino korzystać. Chociaż w tych filmach, które znacie, co jest fajne w Tarantino, to on opisuje filmy w dość charakterystyczny sposób. Z jednej strony przedstawia pewne fabularne sznyty, ale też bardzo mocno wchodzi, wchodzi w postaci, wydarzenia, w szczegóły. Fantastyczny absolutnie jest rozdział o taksówkarzu, kiedy jest zastanawianie się, na ile scenariusz Schradera został przedstawiony, jakby wyglądało to wszystko, gdyby De Palma na przykład zabrał się za taksówkarza, bo były takie e, propozycje, e, w jaki sposób ten scenariusz Schradera i to, co Scorsese pokazał na wielkim ekranie, e, rzeczywiście szło w parze, albo kiedy to odbiegło. Jest tam dużo bardzo ciekawych rzeczy i akurat miałem taką okazję obejrzeć tego taksówkarza ponownie na wielkim ekranie. Nie jestem osobiście wielkim fanem tego filmu, jakoś nie potrafię w niego wejść, ale powiem Wam, że po przeczytaniu tego, na co Tarantino zwrócił uwagę, to jest trochę straszne, bo optyka filmu jest bardzo jego. Bo ja wcześniej nie zwróciłem aż tak bardzo uwagi, że kawałki jazzowe są wciskane w taksówkarza ile wlezie i jest tego po prostu za dużo. A teraz jak oglądałem, to bardzo mocno to odczułem. Podobnie odczułem kwestię rasizmu, której wcześniej gdzieś nie, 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 nie doszukiwałem się. Natomiast jak się słyszy o, o scenariuszu Schradera, widzi się to, co przedstawia Scorsese pewnymi fragmentami na ekranie. Można się domyślić, że tu rzeczywiście koncept był troszeczkę inny. Także cieszę się, że też Tarantino daje takie nowe kierunki odkrycia, dzięki którym to kino staje się inne, bardziej atrakcyjne, zachęcające do, do, do sprawdzania, do poznania i tak dalej, i tak dalej. To jest napisane bardzo lekkim językiem, bardzo takim mm, rozmownym, że ja mam wrażenie, jakby ktoś ze mną rozmawiał, kiedy ja sobie to czytam i, i nie ma tu żadnego zadęcia, a mimo wszystko te analizy czasami są tak fascynujące, tak pogłębione. Są też takie rozdziały oddzielne, jak na przykład rozdział o Floydzie, który był swego czasu przewodnikiem w pewnych aspektach odkrywania kina dla, dla Quentina Tarantino, albo o Kevinie Thompsonie, mam nadzieję, że, że tutaj nie przekręciłem, krytyku, takim niby drugim krytyku, a tak naprawdę wyciągającym pewne, pewne filmy na światło dzienne. I, i to też fascynujące, taka opowieść o, o, o kimś, kto niby był na uboczu, a jednocześnie pokazywał zupełnie nowy, zupełnie inny, absolutnie fascynujący świat. Więc nie powiem, że to spekulacje o kinie są dla wszystkich, którzy oglądają kino Quentina Tarantino. Wydaje mi się, że nie. To jest bardziej dla osób już bardziej zainteresowanych tematem, bo ta ilość nieznanych filmów, aktorów może Was przytłoczyć. Mnie bardziej ciekawiła i interesowała. Natomiast mówię, dla Was to może być przytłaczające, dla mnie fascynujące, coś do odkrycia i nawet jak nie znałem, nawet jak czasami brakowało mi punktu zaczepienia, to, to i tak byłem tym żywo zainteresowany. To i tak ten język tej opowieści, wgryzania się w filmy, pokazanie pewnych, pewnych motywów, pewnych ścieżek postaci, pewnych emocji. Nawet jeżeli nie widziałem tego filmu, to jest tak przedstawione, że ja absolutnie w to wchodzę i, i jestem bardzo w tych rozważaniach głęboko i, i one mi wchodzą naprawdę świetnie. Więc mówię, nie jest to rzecz dla każdego. Spekulacje o kinie nie są dla wszystkich, ale wydaje mi się, że te osoby, które gdzieś będą tym zainteresowane, będą miały satysfakcję i, i będą też chciały odkrywać i poczują tą, tą miłość do kina, tą pasję. Wiecie, czasami trafiamy na, na książki, które opowiadają o rzeczach, które są zupełnie spoza naszej ligi, a i tak są fascynujące. Wydaje mi się, że Tarantino ma taką siłę, natomiast on aż tak głęboko wchodzi w te pewne tkanki, że, że to może być dla niektórych no jednak zbyt, zbyt wnikliwe na pewnych, na pewnych poziomach i, i szukają czegoś, czegoś innego. Oczywiście zachęcam, żeby się spróbować, ale wydaje mi się, że warto, żebyście mieli jakiś punkt odniesienia i świadomość. Ja absolutnie polecam się, że każdy fan kina z takiego prezentu i z takiej lektury będzie zadowolony. No ale jeżeli tak tylko oglądacie od czasu do czasu, to wydaje mi się, że to raczej, raczej nie jest to. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że, że jednak to jest dla bardziej zaprawionych w boju kinomanów. Także spekulacje o kinie mają swoją specyfikę, ale myślę, że wielu, wielu fanów się, się znajdzie tej pozycji. No i czekam na więcej takich książek Quentina Tarantino, bo mam wrażenie, że on ma w sobie ogrom takiego materiału, który mógłby nam opowiedzieć fascynujące o rzeczach, które bardzo dobrze znamy i sprawić, że spojrzymy na nie z innego punktu widzenia. Ja to zawsze bardzo doceniam, podobnie jak tę książkę. Jeżeli kino płynie w waszych żyłach, to jak najbardziej jest to pozycja dla was. No i taki kinowy był przeskok, mimo że literacki. I teraz przejdziemy sobie do filmu. Jednego filmu, którym chciałbym wam opowiedzieć. Jutro będzie nasze. Jest to film, na który poszedłem z rodzicielką. Pomyślałem sobie, patrząc na ocenę, że to może być niezły pomysł, żeby właśnie na dzień mamy sobie go obejrzeć. No i mi się wydaje, że to jest taki film, który ja bym chciał polecać wszystkim i zawsze. I że to jest dla mnie jeden z filmów roku absolutnie. Paola Cortellesi, wolę się wspomóc tutaj ściągawką. Nie dość, że odpowiada za reżyserię, to jeszcze gra główną rolę i jest jedną z twórczyń scenariusza. I tu nie można spoilować pewnych rzeczy w tym filmie, bo inaczej mam wrażenie, cała przyjemność z jego oglądania pójdzie gdzieś precz. Ale to, co musicie wiedzieć, to że główna bohaterka jest no, taką kobietą stłamszoną, kobietą stłamszoną patriarchatem, kobietą usługującą, która nie jest doceniana ani przez pracodawców, bo mężczyzna więcej dostanie, ani przez swojego męża, wokół którego robi wszystko, a i tak bardzo często on, jego zdaniem to jest za mało i naprostowuje ją e, siłą, siłą fizyczną. E, Ma trójkę dzieci już e, wchodzącą w dorosłość, chociaż mentalnie mi się wydaje, że dorosłą córkę, która gdzieś do, do orzenku dąży, i, i dwójkę dzieciaków, które są bardzo tutaj inspirowane tym, co robi ich ojciec, jeżeli chodzi o taką gwałtowność i taką, wiecie, macho kulturę. No i nie oszukujmy się, to nie jest łatwe życie. I gdzieś, gdyby Cortellesi poszła, mam wrażenie, w takie bardzo, bardzo standardowe kwestie, gdyby o tej i, i przemocy, i codzienności opowiadała tylko tak od A do Z bardzo prosto w tej, w tej czerni i bieli, to wydaje mi się, że ten film by nie zadziałał. Ale ten film działa między innymi dlatego, że Cortellesi pokazuje absurd wielu sytuacji, absurd przemocy, absurd pierwszej miłości, do której tak wzdychamy, absurd przywiązania do pewnych rzeczy, które są za nami. Są tutaj takie wstawki a la musicalowe. Jeżeli mogę Wam tak króciutko Króciutko Was naprowadzić, to jest na przykład scena właśnie przemocy domowej, która zamienia się w scenę takiego trochę tańca, trochę musicalową. Jest tam też muzyka i, i tekst, który możemy odczytać. I być może dla niektórych by się wydawało, że to jest sposób poroniony absolutnie, albo że jest to wizja, przez którą przemoc domowa jest albo niegloryfikowana, albo w jakiś sposób przekształcana czy, czy trywializowana. Ja nie mam takiego wrażenia. Wydaje mi się, że właśnie taka wizja, taka forma sprawia, że my musimy wniknąć w to głębiej, musimy poczuć to inaczej. Nie ma tutaj oczywistej, bezpośredniej przemocy, którą my, do której my, mówiąc brutalnie, jesteśmy przyzwyczajeni. Cortellesi trochę przerzuca nasze, nasze spojrzenie, naszą świadomość i dzięki temu, mam wrażenie, Jutro będzie nasze działa, działa o wiele lepiej. Są to na początku zaskakujące rzeczy, dziwne, momentami takie właśnie groteskowe, ale po tej grotesce zawsze przychodzi smutek. Ten dramat nie zostaje zabity, on dostaje inny wektor do wypłynięcia i myślę, że to jest fantastyczny pomysł i, i to w Jutro będzie nasze naprawdę działa. Jest tutaj bardzo dużo takiej siły społeczności kobiecej, która teoretycznie jest gdzieś tam na drugim planie w życiu swoich mężczyzn, ale jednocześnie ich jakaś współpraca i ich jakiegoś rodzaju wsparcie jest cały czas widoczne. Nawet jak się czasem tam żrą, bo się żrą momentami, to tak czy siak jest to taka wspólnota, na którą można liczyć w trudnych sytuacjach. I, i to, co było dla mnie też, też, też ciekawe, to fakt, że tu właśnie nie ma zadęcia, że tutaj nie ma rzeczy wprost, że tu bardzo dużo dzieje się gdzieś w środku głównej bohaterki. My czujemy, w sensie ja czuję, kiedy to oglądałem, taki ogromny ścisk w niej, taką bitwę uczuć, emocji, doznań, wściekłości i zmęczenia. Naprawdę ogrom. A mimo wszystko było w tym wiele sprawczości. Mimo wszystko w Jutro będzie nasze jest dużo takiego, takiej siły wewnętrznej. I, I ta sprawczość pięknie wypływa w finale. Ja wam absolutnie nie powiem, do czego to dąży. Mogę wam tylko powiedzieć tak, że już dawno nie widziałem filmu, który by tak kapitalnie operował napięciem. Jest na przykład fantastyczna scena mm, takiego obiadu z rodziną adoratora córki głównej, e, rodziną adoratora, który chce zdobyć tutaj, się zaręczyć z córką głównej bohaterki i tam poziom napięcia jest absolutnie niesamowity, zrobiony na bardzo prostych, mam wrażenie, środkach, ale to nie ujmuje w żadnym razie wyśmienitej reżyserii i, i poczuciu tego i nie ma tu szantażu emocjonalnego absolutnie żadnego. To jest oddanie rzeczywistości. I, i to napięcie jest na kilku etapach w tym, w tym filmie.
I to napięcie działa. To, co zazwyczaj jest w kinie dla mnie rozczarowujące, to fakt, że ja gdzieś mniej więcej czy po początku, czy po jednej trzeciej, czy po połowie, ja już dokładnie wiem, co się wydarzy. Ja dokładnie wiem, do czego to dąży. Przy Jutro będzie nasze, ja to straciłem i to było absolutnie piękne. Ja strasznie doceniam kino, które jest z jednej strony korzysta z środków, które już znamy, ale przetwarza je w tak nieszablonowy sposób, że ten finał, który oferuje i wzruszenie, i autentyczny katarzis, i takie ciepło w sercu, yy, i który pokazuje fenomenalną sprawczość, yy, naprawdę gdzieś przenika. To, to nie jest pusty film, to nie jest film, który w jakiś sposób manipuluje odbiorcą. To nie jest film, który powiedzmy sobie chce nam wcisnąć do gardła morał. Nie, tu wszystko rośnie w tym filmie z minuty na minutę i potem rzeczywiście mamy taki wielki, emocjonalny, oczyszczający wybuch i to było przepiękne doświadczenie i bardzo cieszę się, że mogłem z moją mamą go obejrzeć. Ja bym go polecał wszystkim. Nie idźmy w jakieś takie struktury, tylko mamy, córki, siostry, babcie i tak dalej. Nie, całe rodziny niech to, niech mężczyźni to widzą, niech mają świadomość, jak pewne rzeczy zmieniły się relatywnie niedawno, jak wiele jeszcze jest pracy przed nami, na jak dużo rzeczy my nie zwracamy uwagi, a one gdzieś się w naszej rzeczywistości dzieją. Cortellesi świetnie obnaża tą kulturę macho, ten patriarchat, ale też pokazuje pewne niejednoznaczności w niektórych aspektach i, i miesza ten dramat z tym humorem i robi to czasami w sposób, powiedziałbym, taki szalony. Absolutnie. Wydaje się odklejony od rzeczywistości, ale moim skromnym zdaniem to działa. I uważam, że to jest jeden z filmów roku, który jest spełniony, który jest kapitalnie zaplanowany, wyreżyserowany z dużą świadomością, z kapitalnym panowaniem nad, nad obrazem, nad emocją i, i gdzieś tam nie, nie mający w sobie sztuczności absolutnie żadnej. I to jest oda do sprawczości, pokazująca, że nawet jak jest ciężko, nawet jak się rzeczy bardzo różne w waszym życiu dzieją, ta sprawczość wciąż w nas jest. Ta sprawczość wciąż jest gdzieś obok, tylko musimy jej być może troszeczkę poszukać albo o nią w różnych aspektach powalczyć. Ja jestem zachwycony, uważam, że to jeden z filmów roku, świetnie zagrany, główna rola absolutnie wyśmienita, to trzymanie tego wszystkiego w sobie, ale doceniłbym też główną rolę męską tego po prostu dębskiego boksera. Widać w nim tą małość, a jednocześnie ta małość, która się przeradza w przemoc, która jest absolutnie bezwzględna. To jest dużo takich charakterystycznych ról drugoplanowych. Jest taka zabawa schematami, można powiedzieć, wyjście z tego pola. Każdy ma tu swój czas, swoje miejsce. Ja widzę, że to jest dzieło przemyślane, spełnione i ja bym bardzo chciał, żeby jak najwięcej osób szło na ten film, więc jeżeli chcecie, żeby jutro było wasze, to idźcie na Jutro będzie nasze, bo Myślę, że po seansie tego filmu będziecie mieli w sercu dużo, dużo przemyśleń, dużo takiej energii dobrej, zdrowej i dużo świadomości. I raz, że to będzie przyjemność z obcowania z naprawdę świetnie poprowadzonym dziełem kinowym, ale też dziełem kinowym, które ma coś do powiedzenia, nie mówi tego patologicznie, bawi się tą formą, a jednocześnie to serce historii płynie przez całość i pięknie zaczyna szybciej bić na samym końcu. Także ja jestem absolutnie zdobyty przez ten film. Nie wiem, czy tak się powinno mówić, pewnie coś niegramatycznie. W każdym razie zachwyt. Mam nadzieję, że i Wy będziecie go podzielać. Także jutro będzie nasze, serdecznie Wam polecam, podobnie jak spekulacje o kinie i, o, i festiwal. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do sprawdzenia tych rzeczy, że obejrzycie, przeczytacie i że będziecie mieli z tego przyjemność i przemyślenia i dobrze spędzony czas. Jak będzie, zobaczymy. Ja w każdym razie dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że uda mi się nakręcić coś więcej wkrótce. Jeżeli chcecie zajrzeć do Instagrama, to tam również różne różniste treści możecie napotkać. I tyle ode mnie dziś. Dzięki, na razie. Cześć.